Rozpoczynamy pierwszy w nowym roku program z cyklu Działaj ekologicznie i żyj zdrowo. W tym odcinku oprowadzimy Państwa po zakładzie produkcji wody pitnej w Goczałkowicach. Z programu dowiemy się, jaki jest udział tego zakładu w systemie wodociągowym Górnośląskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów. Poznamy najnowocześniejsze technologie związane z uzdatnianiem wody i obalimy mity krążące o jeziorze Goczałkowickim. W drugiej części naszego programu pokażemy, że sport też może być eko, a to na przykładzie dwóch inicjatyw w Pietrowicach Wielkich, 10-kilometrowego ekokrosu i zimowego rajdu polsko-czeskiego. Gotowi? Ruszamy. Najpierw na wycieczkę po zakładzie produkcji wody w Goczałkowicach. Naszym przewodnikiem będzie kierownik zakładu Michał Nowak.
Jesteśmy na terenie największego zakładu uzdatniania wody w Polsce. Jesteśmy więksi nawet od wodociągu centralnego w Warszawie. Aktualna produkcja to jest około 200 tysięcy metrów sześciennych, 200 tysięcy metrów sześciennych wody na dobę. I nasz zakład zasilany jest w surowiec ze zlewni dwóch rzek, ze zlewni Soły i ze zlewni Wisły. Wisła zasila jezioro Goczałkowickie, z którego bierzemy częściowo wodę, a główną ilość surowca bierzemy z kaskady Tresna Porąbka Czaniec, skąd mamy rurociąg 1800 mm, który grawitacyjnie zasila naszą stację. Stąd mamy w różnych okresach roku możliwość wzięcia najlepszego możliwego surowca z wód górskich. Po uzdatnieniu na terenie naszego zakładu woda jest przesyłana grawitacyjnie lub pompowo, w zależności od ceny energii elektrycznej, czy to jest szczyt, czy inny okres poboru energii elektrycznej, do przepompowni w Paprocanach, która przepompowuje tą wodę do zbiorników w Murckach i w Mikołowie. I z tych zbiorników nasze przedsiębiorstwo zasila już południową część województwa śląskiego. Niezależnie od tego mamy również rurociąg średnicy 1000 mm, który dostarcza wodę do Rybnickiego Okręgu Węglowego w kierunku Żory, Rybnik, Wodzisław. Także w sumie z Goczałkowic zasilamy populację około 1,5 miliona ludzi.
Jaka jest historia obiektów produkcyjnych Zakładu Uzdatniania Wody w Goczałkowicach, ich specyfika i rola w złożonym ciągu technologicznym?
Nasz zakład powstawał w trzech etapach. Pierwszy, tak zwany Gocza 1, był zasilany tylko z jeziora Goczałkowickiego i poprzez zbiorniki napowietrzania woda dostarczana była do budynku koagulacji, skąd poprzez osadniki poziome dostarczana była na filtry piaskowe pospieszne. Tak to funkcjonowało praktycznie do końca lat 70. Był ogromny deficyt wody na Śląsku, huty, kopalnie, przemysł ciężki. Dlatego podjęto decyzję o budowie tak zwanego kombinatu wodociągowego Gocza 2, nazwa od Goczałkowice Czaniec, i wtedy sięgnęliśmy po zasoby wody ze zlewni Soły. Także woda z jeziora Goczałkowickiego i z Soły dostarczana była do zbiorników wody surowej i obok budynku magazynowania roztwarzania reagentów dostarczana była na pulsatory wody surowej. One pełnią taką samą funkcję jak osadniki, z tym, że osad jest zawieszony w połowie głębokości lustra wody. Także łatwiej jest osad odprowadzić. I poprzez filtry piaskowe pospieszne była dostarczana do zbiorników wody czystej. Pod koniec lat 90. my zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że już tej ilości wody odbiorcy nie będą potrzebować, bo były to ilości na poziomie 0,5 miliona metrów sześciennych na dobę, a jednocześnie przepisy unijne wymuszą na nas poprawę jakości. I na te dwa funkcjonujące zakłady, ten z lat 50. i z lat 70., wybudowaliśmy taką nakładkę technologiczną, która się nazywa linia ozonu i węgla aktywnego. Ona w żaden sposób nie zwiększa możliwości produkcyjnych zakładów w sensie ilości, natomiast poprawia jakość. Zamiast chloru do dezynfekcji używamy w tej chwili ozonu i dobudowaliśmy obiekty ozonowania wstępnego Gocza 1, Gocza 2, pompownię międzyobiektową, budynek produkcji ozonu i wreszcie filtry bazujące na węglu aktywnym. Także technologia z lat 50. i 70. Poprzez wspomożenie przez tą nową instalację ozonu i węgla aktywnego daje w tej chwili praktycznie jedną z najlepszych wód wodociągowych w kraju. Niezależnie od tego prowadzimy również gospodarkę chlorem dla całego przedsiębiorstwa, całego Górnośląskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów. Mamy tutaj taką grupę ratownictwa chemicznego i magazynujemy w tej chwili do 20 ton chloru maksymalnie na terenie zakładu w pojemnikach 500 kilogramowych. No, dla przykładu podam, że pod koniec lat 70. zużycie chloru było na poziomie 200 kg na godzinę. W tej chwili dajemy 4 kg na godzinę. Dzięki linii ozonu i węgla aktywnego udało nam się do tego stopnia zmniejszyć tą ilość chloru.
Przyjrzyjmy się nieco bliżej linii ozonowania i linii węgla aktywnego poprawiającym jakość dostarczanej mieszkańcom Śląska wody.
Jesteśmy teraz w budynku ozonowni. Do tego, żeby ozon wytworzyć, możemy użyć albo powietrza, albo tlenu.
My wytwarzamy ozon z powietrza, dlatego nie musimy kupować tlenu od dostawców, nie musimy tworzyć stref ochronnych, bo to jest substancja wybuchowa. Natomiast jak zwykle w przyrodzie nie ma niczego za darmo. Po to, żeby ozon wytworzyć z powietrza wysokim napięciem, tak jak w czasie burzy, musimy to powietrze dokładnie przygotować, to znaczy schłodzić i osuszyć. I tutaj suszymy to powietrze do punktu rosy mniej więcej minus 80 stopni Celsjusza i schładzamy niezależnie od temperatury zewnętrznej do temperatury 5 stopni i dopiero tak przygotowane powietrze możemy potraktować wysokim napięciem i wytworzyć ozon. Obiekty, które tutaj Państwo widzicie w tej chwili, to są właśnie suszarki i chłodziarki i ten obiekt służy tylko i wyłącznie przygotowaniu powietrza. Pani pytała o przewagę ozonowania nad chlorowaniem. Zarówno chlor, jak i ozon są silnymi utleniaczami. Jeden i drugi element neutralizuje bakterie, wirusy, życie biologiczne. Natomiast chlor dodany do związku wody surowej powoduje powstanie tak zwanych trójhalometanów. Przykładem jest chloroform, który był kiedyś używany do usypiania ludzi przy operacjach. To są substancje no, niekoniecznie zdrowe, dlatego zastępujemy chlor ozonem, w związku z czym nie powodujemy powstania tych kancerogennych trójhalometanów. A jak ozon pachnie, mogę pani pokazać, troszeczkę panią zdezynfekujemy.
Końcowy etap uzdatniania wody prowadzony jest w obiekcie filtrów węglowych. Kontakt wody z węglem aktywnym trwa zaledwie 14 minut.
Mamy 16 komór filtracyjnych, w każdej komorze filtracyjnej mamy 200 metrów sześciennych węgla aktywnego. Także proszę sobie wyobrazić, jaka to jest skala. Ten węgiel działa na identycznej zasadzie jak te reklamowane, przykręcane filtry do wody. W związku z czym z pełną odpowiedzialnością mówię, że woda goczałkowicka ten proces już przeszła. I tutaj mamy układy sterowania, także to w zasadzie będzie już koniec naszego etapu uzdatniania.
Od ujęcia w Kobiernicach do ujścia wody z zakładu w Goczałkowicach czas produkcji, a więc przejścia wody przez wszystkie stopnie uzdatniania, zajmuje około 16 godzin.
No i w ten sposób przeszliśmy cały nasz cykl produkcyjny. Mamy w tej chwili wodę po filtrach węglowych, zdrową, smaczną, pozbawioną chloru. Zapraszam, proszę spróbować. No to wszystkiego dobrego.
Zimna.
Kompleks obiektów uzdatniających wodę, na który składają się trzy omówione wcześniej linie technologiczne, jest w pełni zintegrowany poprzez komputerowe systemy automatyki pomiarów.
U nas obiekty dzielą się na obsługowe i bezobsługowe. Jeśli chodzi o obiekty bezobsługowe, to kierownik zmiany tutaj jest w stanie sterować przepływami, ciśnieniami, poziomami. Natomiast jeśli chodzi o obiekty obsługowe, każdy obiekt ma swój system komputerowy i mamy tutaj w pełni zarchiwizowane, co się dzieje, ale z góry nie ingerujemy w działalność pracownika na danym obiekcie, żeby się czuł odpowiedzialny, jednocześnie mamy go pod kontrolą. Także te systemy umożliwiają nam prowadzenie technologii i energetyki w sposób optymalny.
Obok linii produkcji wody ważnym elementem złożonego ciągu technologicznego są prowadzone w zakładowym laboratorium stałe badania jakości wody.
W naszym zakładzie w Goczałkowicach zarówno surowiec, jak i produkt jest badany 24 godziny na dobę, tak jak Państwo widzieliście, przez urządzenia elektroniczne, ale również przez laboratorium zakładowe, które bada wodę pod względem fizykochemicznym i bakteriologicznym. I pomiary zarówno z czujników elektronicznych, jak i z pomiarów robionych przez człowieka są porównywane i dopiero wtedy jesteśmy pewni, że do klienta dostarczymy wodę bezpieczną i dobrej jakości. Spełniamy wszelkie normy, zarówno europejskie, jak i krajowe. Przedsiębiorstwo, jak i nasz zakład mamy certyfikat ISO, a jednocześnie nasze laboratorium posiada akredytację, także na równych prawach możemy rozmawiać z Sanepidem. Także jesteśmy w 100% pewni, że woda wychodząca z Goczałkowic na pewno spełnia wszelkie normy, zarówno fizykochemiczne, jak i bakteriologiczne.
Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda magistrala wodociągowa służąca do przysyłu wody? O jak dużych rurach mówimy? Tu można tego doświadczyć bezpośrednio.
Jesteśmy w tej chwili w pompowni międzyobiektowej. To jest pompownia, która służy kilku celom. Po pierwsze, podnosi nam wodę po filtrach piaskowych na ozonowanie końcowe. Po drugie, służy również do płukania filtrów węglowych oraz do chłodzenia ozonatorów, któreśmy oglądali. Mamy tutaj rury o średnicy 2200 mm. Widzi Pani skalę, a tutaj proszę popatrzeć na zaworek. To jest właśnie taki zawór, który może tą wodę odciąć i dwoma takimi rurociągami woda jest dostarczana w kierunku Katowic.
Zakład w Goczałkowicach odpowiada za dostarczenie wody pitnej dla około 1,5 miliona ludzi. To olbrzymia odpowiedzialność, dlatego tak ważna jest troska o bezpieczeństwo ciągłości dostaw.
Mamy tutaj trzy niezależne zasilania. Dwa na napięciu 110 tysięcy voltów, jedno na napięciu 20 tysięcy voltów, także przy awarii któregokolwiek mamy jeszcze dwa dodatkowo do użytku, z tym, że to są jeszcze zasilania terytorialnie niezależne, także przy awarii jednej z elektrowni możemy dostać z innej.
Oczywiście samą dostawą energii zajmują się już zawodowcy, kiedyś Vattenfall, teraz Tauron.
Zakład produkcji wody w Goczałkowicach zajmuje powierzchnię 50 hektarów. Budowa ostatnich ciągów technologicznych zakończyła się w 2004 roku. Od tego czasu prowadzone są jednak prace modernizacyjne.
W procesie uzdatniania i dystrybucji wody bardzo istotną rolę pełni energia elektryczna. Mamy tutaj w pompowni drugiego stopnia szereg pomp zasilanych napięciem 6000 V, przy czym są to pompy z lat 70. Nie wszystkie spełniały już parametry sprawności. Dzięki Funduszowi Ochrony Środowiska udało nam się przeprowadzić audyt energetyczny i zamontować dwie nowe pompy, które w tej chwili spełniają wszystkie wymogi w zakresie oszczędności energii elektrycznej. One są oczywiście sterowane falownikami, także bez jakiegokolwiek dławienia woda jest dostarczana w tym wypadku akurat w kierunku Rybnickiego Okręgu Węglowego.
Największy w Polsce zakład uzdatniania wody w Goczałkowicach należy do Górnośląskiego Przedsiębiorstwa Wodociągowego, spółki, której podstawową dziedziną działalności jest ujmowanie, uzdatnianie i sprzedaż wody pitnej. GPW to system ponad 900-kilometrowej sieci magistralnej z 9 kompleksami sieciowych zbiorników wyrównawczych o pojemności łącznej 374 tysięcy metrów sześciennych. Łącznie z wody produkowanej w Górnośląskim Przedsiębiorstwie Wodociągów korzysta ponad 3,5 miliona mieszkańców aglomeracji śląskiej. A teraz przenosimy się do gminy Pietrowice Wielkie. Zimowy chłód niestraszny jest mieszkańcom tej gminy i partnerskich Sudic, którzy wzięli udział w polsko-czeskim rajdzie rowerowym. Projekt ma ożywić turystykę rowerową w gminie i zachęcić do częstszych wycieczek, nie tylko trasami na terenie samych Pietrowic, ale pogranicza. Gmina wraz z partnerskimi Sudicami wydała specjalną mapę pozwalającą na szczegółowe zaplanowanie rowerowej trasy.
Która z jednej strony pokazuje najciekawsze miejsca, topografię, drogi, dokąd dojechać, także drogi utwardzone, te właśnie, które najlepiej rowerzyści korzystają, gdzie nie ma ruchu, gdzie jest czas, gdzie jest spokój, gdzie jest cisza, gdzie mogą się tym pięknem zachwycać i obserwować. Wraz z takim dość szerokim opisem najciekawszych tych miejsc, pokazanie tych, których może nie widać, są gdzieś schowane, ale są bardzo ciekawe, są albo zabytkami, albo ciekawymi miejscami zielonymi, gdzie można także wypocząć, być na chwilę, cieszyć się tą ciszą i pięknem. Stąd uważamy, że to zachęci wiele osób do zwiedzania piękna pogranicza polsko-czeskiego i zachęci do właśnie takiej turystyki weekendowej, czynnej, gdzie możemy i odpocząć, i się zrelaksować, ale także trochę fizycznie na rowerze jadąc, także odreagować od codziennych problemów.
Gmina Pietrowice Wielkie bogata, myślę, w zabytki, w te wszystkie miejsca piękne, które na tej naszej gminie są, niekiedy przez naszych mieszkańców nieznane z poszczególnych miejscowości, a tym bardziej z przygranicznej miejscowości naszej partnerskiej Sudice.
Jest taka możliwość i myślę, że z tego należy jak najbardziej korzystać. Niemniej jednak do czego zachęcam? Do tego, że oprócz tego no myślę, że mamy bardzo wspaniałe, dobre drogi wśródpolne, które naprawdę służą nie tylko dla turystyki rowerowej, ale też służą dla pieszych i to cieszy. I myślę, że ta infrastruktura ze względu na tym, że gmina w całości chce przeprowadzić scalanie na swoim terenie, to ten stan dróg się po prostu z roku na rok będzie poprawiał.
Na finał realizacji projektu spod Centrum Społeczno-Kulturalnego wyruszył rowerowy rajd. Na trasie na wysokości Samborowic Pietrowiczanie spotkali się z mieszkańcami Sudic, by wspólnie z pozycji rowerowego siodełka odkrywać piękno okolicy. Po rowerze czas na przebieżkę, nie byle jaką, bo 10-kilometrową. Na starcie ekokrosu zjawiło się ponad 200 osób, tak nastolatków, jak i seniorów, co niezwykle ucieszyło organizatorów.
Po świętach czas się poruszać. Myślę, najlepszym rozwiązaniem na styczniowe właśnie soboty jest trochę pobiegać. Cieszy nas, że tyle ludzi przyjeżdża, tyle ludzi chce pobiegać, poruszać się, a przy okazji myślę zwiedzić nasze przepiękne tereny przestrzenne, gdzie może przyroda zimowa, ale przestrzeń piękna, ładna i myślę, że piękno naszego terenu można biegając także zobaczyć. Tak jak mówię, kolejny raz już EcoCross. Pogoda dzisiaj może nie śniegowa, ale nie mroźna, trochę jesienna, ale myślę nie przestrasza tylu sympatyków biegania, żeby przyjść, pobiegać się, poruszać i się spotkać, bo myślę, że grupa, która się spotyka na różnych lokalnych biegach, coraz więcej ich jest i dobrze jest okazja się spotkać i scalać grupę.
Nad organizacją i koordynacją imprezy czuwał pan Robert, który na co dzień jest nauczycielem w szkole w Pietrowicach.
Frekwencja biegu co roku rośnie. Na tą chwilę słyszałem w biurze zawodów jest 180 uczestników. Później w wynikach zobaczycie Państwo, ile dokładnie wystartowało. Trwa rozgrzewka, zostaje 11 minut do startu, więc jeszcze ostatnie przygotowania, ostatnie sprawy i za chwilę startujemy.
A co kryje się pod nazwą EcoCross?
Typowym crossem po lesie trasa miała 8 km i nazwa została Cross po ziemi pietrowickiej Eko. Doszedł tytularny sponsor tego biegu Eko Okna.
Wśród uczestników znaleźli się przedstawiciele Stowarzyszenia Kulturalno-Sportowego Gryf z Kietrza, którzy na starcie EcoCrossu stanęli po raz drugi, a pietrowicki bieg potraktowali jako przygotowanie przed półmaratonem w Żywcu.
Ja praktycznie od nowego roku od zera startuję, no i powolutku, powolutku wdrażamy się w plany treningowe i zaczynamy biegać.
Jak wyglądały przygotowania kolegi do tego biegu?
Przygotowania tak jak cały rok. Biegamy 3-4 razy w tygodniu i nic innego. Bardzo przyjemnie spędza się czas i wbrew pozorom nie samemu, ale jeździmy na biegi z całą rodzinką. Ja sobie biegam, moja kobieta z dzieckiem sobie odpoczywa, więc jest całkiem przyjemnie.
Ja postaram się przebiegnąć te 10 km No, w takim czasie około 45 minut, czyli taki dla mnie na początek roku bardzo, bardzo dobry.
Najlepsi dostali nagrody, ale jak podkreślali organizatorzy, zwycięzcami są wszyscy.
10 kilometrów, myślę, że to jest małe wyzwanie, ale istotne, żeby kolejny etap biegania jakby przeskoczyć i przejść kolejne kilometry, czyli dystans 40 i więcej.
Mimo niesprzyjającej pogody, zimnego wiatru, mrzawki i roztopów biegacze wystartowali i dzielnie przebyli cały dystans, a otuchy dodawali im kibice. Kolejny ekokros, który szerzy sportowego ducha wśród mieszkańców nie tylko Raciborszczyzny, ale całej Polski, a także pozwala zaznajomić się ze specyfiką i urokiem ziemi pietrowickiej dopiero za rok. Organizatorzy liczą na to, że w 2016 roku na starcie zjawi się tutaj jeszcze więcej zapalonych biegaczy.